To ja, Kubasp. To jest mój pierwszy odcinek na YouTube i moja pierwsza seria, też na YouTube, jak się zresztą domyślacie, która nazywa się Kanciasty Survival. Nie wiem, czy taka nie istnieje, bo nie sprawdzałem, dlatego teraz wchodzimy w single player, ten świat jest nieważny, robimy nowy, nazwiemy go Survival, także game mode tutaj nieważne i create new world. Ładuj się, ładuj się, no szybciej, szybciej, szybciej. No i marzyłem po prostu, żeby... Nie, lagi, dobrze, lagi, ogarnijcie się, ja was nie lubię. Po prostu marzyłem, żebym wylądował na jakiejś durnej wyspie, gdzie nic nie ma. No co ja tu będę robić? Nawet drzewa nie mam. Nie wiem, po prostu zajebisty początek, naprawdę marzyłem o tym. Mamy tutaj przynajmniej kwiaty, ściszę dźwięki, bo będzie niefajnie. I szukamy czegoś na razie kogoś. Mam nadzieję, że jak popłynie tam, to zaraz coś znajdę. I będziemy mieszkać. Będziemy mieszkać gdzieś w jakimś rozsądnym miejscu. Dobra, to widzimy się po przerwie, jak coś znajdę. Hej! Po przerwie znalazłem w końcu ląd, pływałem tak dookoła z 20 minut. Najadłem się mięskiem, znalazłem jeszcze jedną wyspę, gdzie zrobiłem sobie też, zabiłem sobie mięsko. I teraz już możemy grać, ponieważ mam nadzieję, że to nie jest tylko z pozoru duża wyspa, tylko bardzo rozwinięty ląd, gdzie możemy zdobyć diamenty, zniszczyć zombiaki itp. Itd. No także zniszczymy sobie teraz drewno. Nie wiem, czy to tak tutaj jest brzoza, już myślałem, że to jakiś bug w Minecrafcie, że liście inne są. Dobrze, teraz tu pójdziemy. Zniszczymy kolejne drzewko. Kopiemy się trochę w dół, żeby zdobyć kamienne przedmioty. Może nawet uda nam się znaleźć jakieś żelazo. Będzie fajnie. Będzie fajnie, mam taką nadzieję. Teraz tylko pozostaje nam iść to już za... O, nawet biom fajny. Górkowany taki. Taka górka. No to tam chyba myślę, że pójdziemy. Bo tam jak dla mnie będzie najciekawiej.
Ponieważ, no wiadomo, węgiel, żelazo itp. Itd. No dobra. Myślę, że już nam wystarczy drewna. Gorzej trochę będzie z jedzeniem, ale te drzewa coś mi mówią. Mówią mi, że będzie zima zaraz. Zaraz będzie zima, tak. Będzie zimno, będziemy musieli ubrać sweter i cisnąć gdzieś dalej. O, tak, dobra, jest węgiel. Mamy węgiel, teraz tylko pozostaje nam zbudować bardzo dobre kamienne przedmioty, które są po prostu niezbędne w Minecrafcie. Także już możemy kopać węgiel i mam nadzieję, że natrafi na diamenty. Nie no, oczywiście żartowałem, nie natrafi teraz przecież. Tylko mamy też jeszcze problem z jedzeniem. Jak myślicie, tak, wiem, że wiecie. Teraz mówicie. Żebym zjadł jedzenie, żebym poszedł, nie kopał ten węgiel, ty idioto, pewnie myślicie. Ja pierdzielę, masz pierwszy odcinek na YouTube, nie wiesz, jak się gra w Minecraft, ponieważ nie zjadłeś nic. Nie. Dosyć hejtowania. To jest mój pierwszy odcinek, więc zabraniam. W drugim może. Dobra. Niszczymy węgiel. Jak zniszczę już węgiel, to powiem, albo nie, teraz w trakcie przynajmniej jak będę też szukał jedzenia, że teraz będą sprawy organizacyjne takie typu mój kanał, kiedy, co i jak, gdzie. No. Także odcinki planuję wrzucać jeden raz, jeden odcinek na jeden dzień, przynajmniej w wakacje, bo w szkole, jak będzie szkoła, to trochę gorzej. Więc mniej więcej wakacje będzie się pojawiała, teraz już jest koniec wakacji, jest bodajże 27 sierpnia, więc no... Więc teraz przez te ostatnie dni wakacji 4, 5, nie wiem, nie liczę, nie chcę mi się liczyć, no będzie, Boże, będzie odcinek pojawiał się, co dzień i mam nadzieję, no, że to mi się jakoś uda też utrzymać w roku szkolnym, że nie będzie nam zadawane, nie wiem, 83 strony do domu.
Więc będzie przynajmniej ok, ale jeśli chcecie więcej odcinków, proście moich nauczycieli, żebym po prostu mniej nam zadawali. Tak, jak myślicie, też napiszcie w komentarzach, czy nauczyciel powinni wam mniej zadawać. Może ja natrafię na taką szkołę, gdzie zadają tyle, ile wlezie, ale dlatego kończymy też 20 dni przed końcem roku cały materiał. I połowa dostaje 20 jedynek przed końcem, 20 razy więcej jedynek przed końcem roku niż przeciętny uczeń. Dobra, w takim razie to sobie już rozwalmy tereferę. No kurde! No, ja uratowałem ją! Jestem bohaterem. Uratowałem świnię, która grzęzła w ziemi, teraz grzęzie gdzieś tam w niebie. Zaraz ją upieczę, tak? Świnko, tak. Zrobiłem to. Mhm. Dobra. Rozwalamy. Okej, już wystarczy. I ciśniemy zrobić piecyk. Yeah. I piecyk, jak już zrobimy, przetransportujemy do jakiejś kryjówki. Przynajmniej taki mam plan, jak nam się uda. Mam nadzieję, że tutaj była jakaś taka ładna jaskinia, gdzie można się zamurować z dwóch stron. Nic się nie zabije, żadnej apokalipsy nie będzie. Nic w tym stylu. Chociaż nawet myślę tu... Nie, nie, tu nie. Oj, morze, morze. Dobra, jak jest morze, to lepiej nie, zaraz mnie coś zacznie bić. Teraz wiem, wkurza was to, że mam jedzenie, ale go nie jem. Ale nie chce mi się tracić. Pójdę może tam i zbuduję coś w skale wyrąbię. Albo tutaj... Nie, tu nie. Dobra, mamy czwarty level lagi. Ała. Nie bijcie mnie. O, tak. O, spójrzcie, ludzie. Idealny wręcz teren do tak wrąbania się w skałę. Super. Dobra, to póki co zjem tego jednego rawczopa, żeby miał te dwa głody. I pociśniemy na tą górę. Ale fart! Dobra, to spotkamy się na tej górze, jak wejdę i wydrążę małą dziurę. Do zobaczenia. Cześć, jestem już w mojej jaskini, nie wiem jak to powiedzieć. Jest już praktycznie, mam tutaj wszystko, co potrzebne do życia.
Wydrążone. Teraz tylko pochodnie zrobić. Dobra, jest 12 pochodni, to wystarczy, tylko teraz żałuję, że nie zrobiłem tych, nie ogoliłem owiec, jak byłem na tamtej wyspie i przed tym wypłynąłem. No więc jest trochę do kitu teraz. Dobra, to teraz myślę, żeby coś zacząć tak. Zrobię takie zejście do kopalni. Albo... No nie wiem, dobra. Zejście do kopalni. Także będę kopał drewnianym, bo muszę go zużyć. No i to długo będzie, długo. Dobra, tak, pociśniemy, będziemy kopać, żeby głową się nie obijać o sufit. Więc powinno być ok. Tak, tak, tak. O, udało się. Dobra, teraz tu jeden stopień niszczymy i stawiamy tą... <coughs> Sorry. Stawiamy pochodnie, dobra, ale jeszcze miałem do was sprawę organizacyjną, żebyście wpadali na Facebooka, ale to nie wiem, czego jeszcze sobie założę, nie wiem, no bo jak się ma tak mało widzów, no póki co zacząłem dopiero teraz, więc nie wiem, czy mi się opłaca wydawać tą kasę na stronę, skoro nawet nie wiem, czy to wypali. Oczywiście każdy youtuber, mówię teraz o youtuberach, żeby była jasność, każdy youtuber taki początkowy, jak ja teraz, kto wie, co będzie za miesiąc, 2, 4 lata. Każdy taki początkowy youtuber, no wręcz przynajmniej wiem ze swojego doświadczenia kolegów, że jest strasznie niecierpliwi się, na przykład jeśli ma na wzór, weźmy jakichś takich dużych youtuberów, nie wiem, na przykład gościu, który chce nagrywać pranki, to ma na wzór, nie wiem, Wardęgę, Remiego, Galiarda, czy jakoś tak, nie będę jak on się nazywał. No i że oni mają tam po milion, nie będę wnikał, gdzieś około milion na pewno mają obaj. No i tak się nie może doczekać. O, jak ja będę takim Wardęgą, to jak ja przyjdę na targ, to normalnie wszyscy, ło, patrzcie, to jest ten, o, co robi podobne filmiki do Wardęgi. No, także przynajmniej ja tak mam, ja się strasznie cierpliwy. To jest mój minus. Dobra, więc zrobiłem dzisiaj, no chyba to, co Miałem zrobić w tym odcinku, bo potrzebna mi była chata. Tutaj ta kopalnia to jeszcze sobie dokończę po odcinku. Ale no w dzisiejszym odcinku... Boże, odcinku. To by było na tyle. Siemano. Cześć i nie zapomnijcie dać lajka i suba. Hej.